Yo, gitara siema, z tej strony Paublosan, a to jest mój odcinek taki specjalny, taki nietypowy okazji. Będziemy dokładnie robić serię wytwarzanie czapki. Tak, dokładnie. Dlatego pokażemy, że to z czapki co mam, to sobie się wymieniłem i będziemy dokładnie sobie wytwarzać. Dużo wzięliśmy dokładnie. I jeszcze bronimy dokładnie nie, punktu nie brakło. Będziemy dokładnie wytwarzać czapki. Jeśli będzie jakaś dobra, no to będzie dokładnie do rozdania na konkursie, a jeśli będzie zła, to będzie do sprzedania. Dobra. Więc zaczynamy dokładnie naszą wytwarzanie. Bierzemy to, tą czapeczkę z fałszywy merownik i wytwarzamy. Pierwsza czapka to głos teraz <laughs> dla medyka, no nieźle to jest. Dobra, <laughs> następna czapka. Mamy jeszcze dokładnie dużo czapek, to możemy sobie wytworzyć. To, to i to wytwórzmy. Co się wyjdzie? Dostajemy zimowy ruch. O, to miałem tą czapkę. Pierwsza raz to moja była czapka dla chudego. Też jest mało ale całkiem spoko takiego John Cena. Dobra, kolejna czapka. To i to. Wytwórzmy. Co to będzie? O, ho, ho, ho. Wyjące oczy, no to jest kozak. No, no powiedzmy tu, no to jest coś na plus. Dobra, dajemy kolejną czapeczkę. Wytwórzmy. I co wyjdzie? Dostajemy Nikopony, <laughs> kurwa, to napisane. No, to jest małowa dokładnie, do Pyro. Całkiem śmieszne. Następna czapka. To będzie tu, tu. I wytwórzmy. To otrzymamy obłęskny obień. No kurde, znowu do Pyro. Nie wiem, ile dokładnie kosztuje. Nie, nie jestem pewny, bo troszeczkę się nie znam tych. Dobra, kolejna czapka. Może coś to będzie szczęśliwe. Wytwórz. I co będzie? Kaszkiem dżentelmena, no. Nie wiem ile kosztuje, ale się okaże.
Siema.
Hej.
Dołączę do
Kolejna czapka i to to. Parasolkę do ochrony. Co to będzie? Uwaga, uwaga. Medpon, o, to jest dobre. Dla Soldiera i, i de Demomana. No to jest, powiedzmy, że to będzie coś na plus. Kolejne dajemy kaptury. To lecę parasolkę ochronną. I wytwórz. Co to będzie? Storosny ekran. No to jesteśmy over, to dobrze pamiętam. Gówno to.
Mamy parasolkę. To drugą. I wytwórz. To będzie... O, starosta ścięgczego, zbroja taka dla fajna. No to jest mało warta, no i no będzie do rozdania po prostu. Kolejne czapeczki. Pyk. Pyk. I wytwórzmy. Co otrzymamy? Rakietowy rusek. No niewiele kosztuje, bo to jest taka, nie wiem czy to jest chyba jakaś najnowsza, ale no, będziemy sprawdzać później. Dobra, kolejne, puszczę to. I to. Dobra, wytwórzmy. Co otrzymamy? Męski, męski mężczyzna. Dla skauta. No nie wiem, czy to jest dobre, ale dobra. Teraz sobie będziemy wytwarzać takie, co jest mało wart. To jest mało wart. I to też jest mało wart i wytwórzmy. Co otrzymamy? O, kap kapelusz Conze Nostrolo. O, to jest dobre. No, no jest dużo wart, pięć refów, no to jest nasz na plus. Dobra, no to kolejne. Dajemy rakietowy lusek. To jest gówno wart. I świeczuszka. Stwarzamy i co się połączy z nim? Kapelusz kusznika. Dla medyka. No to słabo mi poszło. Dobra, kapelusz dajemy. Ta maska też jest mało warta. Wytwórzmy. O kurde, no dobrze. Brawo, jest. Zimna wojna. Dla medyka. To jest dużo wart. Pewnie jest chyba wart siedem refu. Pięknie. Dobra, co jeszcze możemy? Ten mężczyzna nie jest potrzebny. Co jeszcze to było mało? To też było mało warte. I wytwórzmy. Co to będzie? O, płaszki krótki. O, to jest dobre. Peleryna dla demona, co kiedyś miał, no to jest dokładnie. Czekaj, co jeszcze mogę jeszcze wytworzyć? No nie wiem, co też stworzyć. To mogę wytworzyć i tą maskę. Maska to. No to nie wiem, chyba też jest mało, to nie jest na pewno. Zrobię, wytwórzmy. I co otrzymamy? Procesjonal agentek Fender Ranston. Dla wszystkich multiklasowych. Dobra. No to to już wszystko. Teraz musimy robić porządki. Dobra, tu. To jest też było.
No, to są dokładnie tych czapek do, dokładnie do wygrania na konkursie. Po prostu musicie przejść na serwer Znax Orange, linka jest w opisie dokładnie. No i powiem, że kapelusz Konsela Nostera to jest bardzo fajna, zimna wojna też jest spoko. Gogle też są bardzo spoko. No i tyle, co tylko mogę mieć w wytworzeniu. No, a więc to było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek się spodoba, zostawcie dziesięć lajka lub piętnaście lajka, to kolejny odcinek będziemy puszczać. A więc na razie i cześć, pa pa!